Hej, a dzisiaj gramy w taką oto grę. Opis dam wam może w... w y... Napiszę, jak ta gra się nazywa w opisie, jak nie zapomnę. Okej. Kurczę. Kurczę. Hop, hop. Nie wiem, ale dosyć rzadko gram w tę grę. Piszcie w komentarzach, jak, jak jesteście ode mnie lepsi, bo ja nie wiem praktycznie. Hm. Kurczę. Dobra. Hop, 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 hop. Kurczę. Zrobię tak, hop. Hop, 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 hops. Kurczę. Hmm. Dobra, nie. To nie na moje nerwy. O Jezu. Hopsa, hopsa, hop, hop, hop. O. Jezu, to nie, nie, serio nie na moje nerwy. <laughs> Zaraz zabiję tę grę. No, zawsze gram na telefonie, ale dzisiaj na komputerze. Zgapiłam się. Hops. Um. <laughs> Jestem ciekawa, czy uda mi się to przejść, bo nigdy nie przeszłam w tej grze. Gram w tą grę już w pierwszej klasie grałam. No, jestem, byłam w pierwszej, po wakacjach do drugiej.
Ja praktycznie od prawie początku pierwszej klasy, od marca nagrywam i się z tego mega cieszę, ponieważ dosyć dużo już mam subskrypcji, ale na tym, tym moim kanale, wiecie, normalnym, no a na moim Laurix nie jestem taka, że mam tyle subskrypcji, bo na tym moim kanale Laurix mam już jakieś sześć subskrypcji, więc proszę o subskrypcję na tym kanale Laurix. Mm. <laughs> Nie no, nie. Nie będę się przez chwilę odzywać. Muszę się skupić. Zaraz normalnie nie wiem, co ja zrobię. Mm, może inny level będzie lepszy. Klikam. Wyjście. Może ten spróbuję. Mm. O nie, to jest trudniejsze. Ojej. Ja nie wiem. Nie jestem gotowa na ten level. Ej, fajnie. <laughs> Dobra, ten level jest trudniejszy. Ale fajny dosyć. Hops. Jakie głośne. Dobra, nie chcę się uciszać tego. Inny level, bo ten jest w ogóle za trudny dla mnie jeszcze. Nie jestem taka dobra w ogóle w tą grę. Ale chciałam w coś pograć. W to jestem lepsza.
Patrzcie na to. Będę miała jakieś trzydzieści sekund. Ale nie wiem, bo trzydzieści sekund to ja miałam w szkole, jak w to gram na informatyce. Tak, wiem, robiłam zajęcia i potem pani pozwalała grać w Robloxa. Dziwne, ale moja pani była super. I jest super. Mega pozdrawiam moją klasę całą, nie? No ale są wakacje, więc nie będę gadać o szkole. Ale właśnie tą grę znam od szkoły. Znalazłam taką. Okej. Hop, hop. No, to ja rozumiem. No rozumiem, nie każdy jest taki dobry w tą grę i w ten level, a jestem super mocna w to. Nie! Uspokój się, Laura. Mój najlepszy level, jestem tak zła. Nie wiem, ile sekund ja w ogóle wytrwałam. Nie poznaję siebie przez tą kobietę, która jedzie totalnie za mną. Nawet ja proszę tą dziewczynę, żeby ona zginęła. Hop. Dlatego lubię ten level. Dobra, na dzisiaj kończymy to. <laughs> Bo ej, prawie minutę grałam w ten level. Ale super, dobra. Ja się z wami żegnam. Dawajcie łapeczki w górę, gdy chcecie kolejny filmik z tej gry. Ja się z wami żegnam. Pa!